Od teraz przez najbliższe 24 godziny będę stream snajpował <clears throat> i to jest właśnie najważniejsze, kogo? Prawdopodobnie dwóch najstarszych graczy Fortnite, pana Pago i pana Saja, ponieważ tak się składa, że panowie aktualnie trenują do OG turnieju streamerów i serio, dosłownie wszystko biorą bardzo, ale to bardzo na poważnie.
No przecież kurwa zajebie temu Smartemu, jak go spotkam, no.
Więc dzisiaj razem ze Smartim trochę ich potrolujemy. Przypominam, nie powtarzajcie tego w domu, ponieważ za stream sniping grozi ban. My za łaskę chłopaków musieliśmy zapłacić, ale o tym później, ponieważ teraz szybka informacja, że jeden z was za to 1000 fałdolców nie będzie musiał zapłacić nic, pod warunkiem, że zgadnie w komentarzu, co znajduje się w tej oto miseczce. Zostaw lajka, suba z dzwonem, pisz kod Jacob i jutro o 12 widzimy się na streamie, a teraz zaczynamy. Od pierwszej gry, w której udało nam się wbić do jednego lobby z chłopakami. I całość zaczęła się na wybranej przez nich miejscówce, jaką były kurzące kominy. Jest Pago, jest Pago, widzę go, no leci, leci, ale jest jeszcze jeden team, trzeba ten jeszcze jeden team zabić.
Wziąłem charge'a.
Super, to po prostu zlikwiduj tych gości, którzy nie są Pago.
Leży, leży. 3x, 3x.
Dobra, ja mam wszystko już, nie?
Dobra, musimy zaraz się walić z nimi, nie?
Na mnie? To jest ten z duo, padł, Red. To ty. I teraz zostali nam oni, tak?
Tak, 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 tak.
Dobra, ja walę już flarwę. Gotowy jesteś?
Flarę dał, skubany, on ogarnia Fortnite.
Kurde. Kurde.
Uważaj, uważaj, oni strzelają, ja się chowam.
Dałem mu 24, ostrzegawcze.
Nice. <laughs>
<laughs> Tutaj, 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 tutaj.
Jest tutaj, jest tutaj. Uważaj, wie.
Paweł, nic ciebie nie ma, no.
Pomagam, dałem mu 50, 100. Dead, dead, dead.
Leży, mam go.
Nie dobijaj go, nie dobijaj go, nie dobijaj go.
Porywam go. Tak, tak, tak. Pierdzielam.
Porywaj go, porywaj go, ja idę do ciebie.
Goni mnie, Saju.
Lecę, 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 lecę. Wiem, wiem, wiem.
<laughs> Ej, bije mnie.
No biegnie ze mną! No zajkuj go!
Dobra, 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 spokojnie, spokojnie.
Kurde, zginąłem.
Kurde, a gdzie jest Saju? Oj, widzę go.
Skurczyn.
A gdzie jest Pago?
Tutaj leży, koło mnie się czołga.
To jest Saju, to jest Saju. Dałem mu 50, żeby trochę wychillował. Dałem mu 100, no on powinien iść.
Dobra.
Paweł, jesteś przepotężny, to jest tylko miernota jakaś.
To on mnie dojeżdża, to on jest niepoważny. On ma snajpę, on ma snajpę.
To uciekaj, to uciekaj, w razie czego, to uciekaj. Dojedziemy ich jeszcze raz.
Widzę go, widzę go. Bejtuję. Dobra, chodź, idę ci podnieść, idę ci podnieść. Jeden za jeden. Dawaj, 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 dawaj.
Jest dobrze, jest dobrze, dobrze. On zaczyna dopiero podnoszenie. Dobrze, dobrze, dobrze.
Będą się podnosić, będą się podnosić. Flarwę, żebyśmy mieli lokalizację ich.
Odlećmy sobie stąd i za chwilę znowu się pojawiły, dobra? Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź.
Tak, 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 tak.
Oni już są na madzie, już są na madzie. Chodź, cofniemy, cofniemy. Dał flarę, do góry, do góry i uciekaj.
Flarę dali?
Lecą dwóch się podnieśli.
<laughs> Oni się tam popłaczą zaraz.
<laughs> Oni już są zmadowani na 100%, nie?
Biorę śmierci bomby, będę ich gnoił. Ja, stary, biorę furę i może się koło nich przejadę, zobaczę, czy potrafią strzelać.
Aha. <laughs> Dobra, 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 dobra.
Objeżdżają nas, ty! My tu w strefie będziemy, chodź, my.
Tylko tu jest zone, ja chyba dałbym im pójść do zona. Patrz, dał flarę na mnie, wiesz, że sobie jeżdżę samochodem.
Widzę, widzę, widzę. Ej, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie! Przechodzą koło mnie, przechodzą koło mnie!
To weź im rzuć bugi bombę i ich nie bij.
Kurwa!
Plecy no!
Tańczę, ty!
Pomóż mi!
No tańczę, kurwa!
Walnąłem im bugi bomby, oboje tańczą, <laughs> zaznaczyli mnie.
<laughs> Na mnie jest Pago, on biegnie, chłopie. On gra o życie.
<laughs> Oni mnie oznaczyli.
Jadą tyrolką, jadą tyrolką, obserwuję ich dwóch. Czekaj, dam Pago jakiś laser.
Dobra.
Mati! Mati, chłopie, walczy.
Chodź, chodź, teraz nie pora się, strefy nie mamy.
Dobra, no jestem na hita ze snajpy, ale damy radę.
Dostał? Ma zero.
70?
Dead?
Oj!
Powalił mnie no! No na to obok ciebie!
Dostałem! Ucieka, uciekaj, uciekaj!
Chodź, uciekamy, uciekamy. Pago powalony, uciekamy, Pago, uciekamy. <laughs> Zostawiamy ich, zostawiamy ich. Saju tam walczy o życie.
No.
Generalnie wysiądź, żebyś na pewno przeżył, a ja zawiozę im apteczkę, wiesz?
Tak.
I też przeżyli.
<laughs> Zawiozę im apteczkę, no jak to brzmi?
Czekaj.
No i co teraz mam zrobić, no?
Wracam, Porsche, wraca tu, wraca tu.
HP nie mam, kurwa, no.
To jest Polak, widzę w oczach. Co za kurwa jeba Polska.
Mam Pago, potrącę go, co? Czy nie? Dobra, wyrzucę mu apteczkę.
<laughs> Ale on nie przeżyje.
Kurde, ja umrę!
No.
Ja pierdzielę, musisz mnie gdzieś złapać zaraz, bo ja zginąłem.
Nie, no nie gadaj.
Zostawię apteczkę ci, Saju. Zostawię ci apteczkę, to był dobry ghoster. Minąłeś!
Masz, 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 podnieś mnie, podnieś mnie, rzuciłem mi apteczkę, ale musisz mnie podnieść.
Dobra. Podnoszę, podnoszę.
Podnoś mnie! No podnoś! O,
Nie dało rady, już nie było czasu, nie było czasu.
Kroki, kroki, chodź, jedź, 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 bo on tu idzie, on tu idzie.
I szukam następny. O kurde.
Ja muszę spierdzielać. Przegrać, Smarty.
Nie, no on mnie bije, nie?
teraz.
Auto mi zabrały, no.
Mam 8 HP, 7, 6, 5, wyprzedzam zona, stary, na styk.
Przeżyjesz, przeżyjesz.
Dobra, jest git, jest git, jest git.
Jak mnie podniesiesz, Paweł, to ogólnie wygramy tą gierkę, wiesz?
Ci goście są tutaj, ja bym ich wyeliminował, żeby oni go nie skasowali, wiesz?
No możemy spróbować, tylko low jesteśmy, nie? Ale damy radę.
Ja go ładuję.
Doładuj.
Helka ma 0 HP jak coś. Gościu ma minus 175.
Wybuch, wybuch, wybuch.
Ja dostałem, nie wiem od kogo.
O kurde. Od Saja dostałeś, od Saja dostałeś.
Ja se jaja robisz ze mnie.
Dostałeś plombę od Saja, mordo.
Idę na dach.
Nie, no możemy rzucić po...
Na mnie jest typ, mam 0. On też ma 0.
O kurde.
W dwójkę będą mieli loa. Ale lipa się wydarzyła. On mnie dobije. No to ty musisz robić akcję jakąś, przeżycia.
Do zjedzenia.
Resuję i spierdalam.
Musisz to, dziadek, zrobić. Musisz, dziadek!
Na chillu?
Nice!
Leżą!
Weź kartę i szybko uciekaj, bo teraz Saju cię może skasować z Pago. Może skasować z Pago.
Gdzie jest twoja karta? Gdzie jest twoja karta?
Ja pierdolę, no. Zawsze pod górkę, kurwa.
<laughs> Proszę, żeby oni przeżyli, oni są w takim szoku. Pago siedzi w tym momencie w ścianie i się zastanawia, co się dzieje, nie?
24 hours later.
Uff, dobra, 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 jest git, jest git.
Nie mamy auta, nie mamy czego, nie?
Piknie.
On się boi, on bije, pije, biga.
No nie pikują. Dobra, dobra.
<laughs> Dobra, dobra, będę bejtował, będę bejtował.
A weź daj grappler w ich stronę i grappler w drugą.
Tak. A mogę dać grappler i tam wjechać na bugi bombach.
Jadą, jadą, jadą tu.
A możesz, no?
Uwaga. Tańczą?
Tańczą, tańczą, tańczą we dwójkę, tańczą we dwójkę.
Kurwa, co za skurwiel jebany. Ja pierdolę, my nie żyjemy, nie?
No i chuj, no psie.
Co oni robią?
Leci kolejna, jeszcze jedna mi została.
Ja im pomacham. Hejka, chłopaki, dawaj, rzuć tam, rzuć tam, rzuć tam. Siema, panowie, co tam?
Tańczymy we czterech, tańczymy we czterech.
Dobra, cofnijmy, cofnijmy sobie teraz, ucieknijmy, ucieknijmy, chodź, chodź, chodź. Ej, to był banger.
Uważaj, żeby się nie wyjebać.
Plecy! Jezus!
Chodź, teraz zabijemy jakiś gości na plecy, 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 plecy!
Lotnia nad nami.
Tych dwóch gości musimy zlikwidować. Ogarniają, ogarniają, bardzo ogarniają.
Oj, leć, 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 uciekaj, uciekaj.
Mam 0 HP, mam 0 HP. Nie uciekniemy. Mam ujemne.
Nie uciekniemy. Mam 14.
No to ładnie zrobiliśmy winka.
Leży.
Minus 100, minus 100.
Leży, leży, leży.
Może wskoczę w rifta.
Oby ci się udało. Ja jestem w takiej dupie. Gdzie jest Pago?
O kurde, jaka to była ucieczka potężna.
Fajnie, ale ja mam chłopa centralnie na swojej głowie. Cały czas widzi mnie.
O kurde.
Nie widzi mnie. Jest git, jest git. Poszedł dalej. On leci w Pago. O, to się może dla nich źle skończyć.
A gdzie ty idziesz? Chodź do mnie, auto mam. Siadaj.
Grapplera ani movementu.
Tu jest kolejny team, w razie czego?
Wrąbałeś się w gości? Ja ci pomogę.
Tak, tak, tak.
Jeden ma 0. Dead. Dawaj tego drugiego.
Nice.
Jedzie.
Ja to stoi, nie jedzie.
Nie, to jest koniec.
Drugi biegnie do zona.
White, white, white leży.
Dead. Dobra, zarąbiście.
Powieka mi nie widzę nic na jedno oko, tak mi lata powieka, nie? Z emocji.
Dawaj tego gościa, bo to nie jest Pago.
20.
Chodź, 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 chodź.
40. Krak. Totalnie white.
White, dead.
Nice, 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 nice.
Chodź, wsiadaj, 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 wsiadaj. Taksuwa jest tutaj.
On tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest.
Wysiedli, wysiedli, Mati. Nie, nie wysiedli. Pod nami, pod nami.
On mnie widzi, on mnie widzi, on mnie widzi, on chce mnie zesnajpić.
Ma czaty czy nie? Mnie też strzela, ale on chłopie nie trafia. Ej, tu dostałeś.
O kurde, ale mi dał! Ale mi dał!
Ty nie żyjesz! To oni we mnie wjadą.
Spierdzielaj!
Podawalony, powalony skurwysyn! Śmieć.
Pago celuje, na chillu, masz czas, masz czas.
Idę, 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 spoko, spoko.
Ładnie dał, ładnie dał. Pago wjeżdża, Pago wjeżdża, ale nie umie grapplera.
Mów co się dzieje, mów co się dzieje.
Uciekaj, uciekaj.
Spierdzielam, spierdzielam, spierdzielam. Co za łby.
Teraz nie odpuszczamy już! Teraz już nie odpuszczamy! Dostaję.
Jeszcze inne ekipy tu są, ty, chowajmy się.
Wracamy, wracamy.
Wracamy, to wracamy.
Łby.
Weszli do domku, on mnie nie widział za drzwiami! Niewiarygodny jest Saju. Biją się.
Minus 100. No prawo! Oznaczyłem przecie!
Kurde, najgorzej, nie, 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 nie.
Saju w domku. Saju się podnosi, na chillu.
Jednego im zabiłem.
To wszystko inne teamy. Nice, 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 nice.
Dobra.
Patrz, patrz.
No no.
Padli! No niesamowite, że oni padli.
Nie. Co za bambik.
Czy my wychodzimy?
No tak, ale fraga robiłem, dobra, wyjazd.
O!
No mocna gierka była, nie?
I jak widzicie, udało mi się chłopaków pomścić, ale razem ze Smartim uznaliśmy, że to jeszcze nie koniec. I w drugiej grze poleciliśmy na wybraną przez emerytów miejscówkę, czyli Potne Piaski. Gdzie oni są? Po drugiej stronie.
Pago strzela do jakiegoś auta.
Ty się leczysz. Na dachu jakiś nowy gościu. Dead. A to Saju!
Nice. O kurde.
Kurde, nie tego chciałem.
A z auta wysiadł. O dostałem, leżę, Mati.
Ty raku jebany, gdzie?
Ale lipa. Uciekam, uciekam do ciebie.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Chodź, chodź, trzeba ich skowerować. Ale odwaliłem, ja nie wiedziałem, że on skina zmienił. Chodź, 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 wsiądź.
Poczułeś się trochę chyba.
Podniesi się? Podniesi się, dobra.
Na mnie ziom. Dostał dead. Ja dostaję bomby od Pago.
Śmierdzi bomby. Ja pierdzielę.
Chodź do auta, chodź do auta, zjeżdżamy stąd. Swoje zrobiliśmy.
Tu typ!
A ja mam 0 HP.
Dobra, leży.
Ja mam fraga jak coś, na jakimś Skynesie.
Tu są jeszcze dwa teamy zostały.
Idę, ja wycofuję.
Jeden solo, jedna dwójka chyba.
Na mnie, na mnie. Centralnie przy mnie. Szedł na dół.
Tak?
Ja mam kałaszka już.
O ja pierdolę, ale kurwił.
No bo kurwa stoisz nad tym! Się patrzysz.
Pago nie żyje gdzieś.
To trzeba go ratować.
Widzę Saja.
Tam, z górki, z górki, z górki go ładuję.
Dobra.
Dostał 22, 45.
Dawaj szybko, wracaj, wracaj, podnoś mnie, tu jestem schowany już.
Oni też powalili Pago i chyba odpuścili, tak mi się wydaje.
Oni się z chłopami jakimś na dachu biją.
To jest ten koń. Dostał 23. Ładuj tamtego. On będzie w nich wjeżdżał.
Tutaj Saju podnosi Pago, Saju podnosi Pago. Na chillu, na chillu.
To niech podnosi. Podnieśli się, tylko trzeba ich tak coverować.
Tak.
Co tu się kurwa dzieje na tej lokacji?
Ja pierdzielę, z nimi jest gorzej niż z dziećmi.
O. Tamten gościu do mnie strzela, ja nie mam już ammo.
Rzucam tam bugi bombę do środka. Chyba tańczy, nie jestem pewien. Rzucam drugą, nie tańczy. Ja ginę. Aj.
Zaraz cię podniosę.
On ma kolegę.
A.
No, to ja jestem dead.
Gosterze, kurwa, za...
Tu jest ten, co mnie powalił.
Informuj. Góra.
Bije nad tobą.
Wiem, dostał 130.
Ładnie.
Dead.
Ładnie. I drugi biegnie.
21. Mam. Dostał 100.
Masz go, masz go.
30. 100.
Kurde.
Dead.
Dobrze, dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Wszystko git, wszystko git.
Dobra. Ja ciebie, stary, respię i ja biorę jakąś furę i do niego jadę po prostu.
Kurwa, mnie.
Pierdalaj!
Wiem, no to on, to on.
Do Saja biją, do Saja biją.
Dobra, bi, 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 bi.
Legolas!
Rozwalaj im furę, rozwalaj im furę, instant. Muszą zginąć.
Rozwalona.
Dead.
Tu jadę, tu za mną nie pojadą, będą się bali.
Kręć.
Ale chłopie, go uratowaliśmy, dead.
Nice, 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 nice.
Dead. Czemu on tu nie podnosi? No to jest taki tuchet.
Jest naprawdę ciężko z nimi, nie? Jest naprawdę ciężko, ciężary.
Szczur jak to chlej, kurwa. Nie mogę z tego skina, jak go oglądam.
Widzę go, widzę go, on chyba przede mną ucieka, no to jest jełop, no przecież ja cię, chłopie, uratowałem przed chwilą.
<laughs>
Znaczy, no kurwa, ja na kontrolę.
Jadą za mną, Mati.
Walić go.
Saju, chłopie, ja ci macham.
No zobacz, kurwa.
Ty to widzisz?
On nie rozumie.
Ej, macham ci kilofem. Nie bij mnie, macham ci.
No ruchy jesteś, nie?
Zobacz, kurwa.
Ja jestem ziomek, uspokój się, nic ci nie zrobię.
No, on się tu na mnie teraz przyczai, jeden, no.
Masz czysto tu. Już mi cię
<laughs> Dobra, proszę, zróbmy to, że jak Pago się odrodzi, od razu go ładujemy.
Chcemy mu to zrobić?
Zróbmy to, on będzie w szale.
Dobra, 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 dobra. Jest na niebie, jeszcze chwila tego. Ładuj go.
O kurde, zniknął mi.
Ładuj, ładuj, makraka.
20 krak, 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 krak.
White, dead.
24, leży, nice.
Dobra, i nie dobijaj, nie dobijaj, nie dobijaj, nie dobijaj.
Łap, weź mnie no! No weź mnie do auta!
Ty, Saju, nie podnoś go. Pyknąłem go raz, pyknąłem go raz.
<laughs>
Lewo, lewo!
Ja plecy tu mam.
O kurwa jest.
Saju ucieka, ale trzeba go coverować.
Dobra.
Saju kogoś potrącił, jest git.
Coveruję, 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 chill, chill, chill.
Kurde, on ma mało. Saju wziął kartę i żyje, jest git, jest git. Mega Meksyk. Gdzieś tutaj.
Nie no, Saju nas podjeżdża, no co tu się dzieje?
Saju, co ty robisz?
Jak mnie podniesiesz, to mamy gwarancję zwycięstwa.
Saju będzie podnosił.
Wygramy to, bo ja ci to mówię teraz, nie?
On dostanie nerwicy.
To nie możesz się wyjechać, jak cię resnę, no.
Rzucam rybkę Sajowi, żeby tam złapał i czekam na Pago.
Dobra.
Pago leci.
Raz, dwa, trzy.
Dawaj teraz.
Walą do mnie, kurwa, śmiecie.
Nie dostaję.
Dostał 70 krak, totalnie white.
Dostaję blanki. Szukaj Pago, szukaj Pago, nie Saja.
Saju tu jest, Saju to jest, no ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Kurde, Saju ode mnie dostał stówkę, ja go nie chcę zabić.
Uciekaj.
To ten ghoster!
No to zabijaj w czego.
Dobra, uciekam, uciekam, uciekam samochodem.
Z góry, na górze są.
Z głową. Ej, mam te czwórki, stary, dawno tego nie widziałem.
Pago ma 2 HP, no ja pierdzielę.
Jak kurwa, ty jesteś na górze, debilu jebany.
Leży Pago, leży Pago, leży Pago, leży Pago, uciekam.
No oni umrą. Ale ktoś ich bije? Nice, nice, nice.
Tak, chodź na szczycie.
Kurwa, trzeci raz cię podnoszę w tej grze, kurwa.
Chłopie, my im psychę zniszczymy.
<laughs>
Muszę uciec. Wybacz mi, Jakub.
Uciekaj, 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 ja tańczę. O te mędy.
18 graczy, 10 oddziałów, Mateusz.
Oni tutaj są.
Ja chyba muszę do nich podejść, co?
No i tak, że w ogóle doszliśmy do tego momentu, to myślę, jest duży sukces, nie?
Oni czekają do końca, nie?
Chłopaki, biegniemy. Biegniemy, halo!
Oni się uduszą od strefy przecież.
O, rozwaliłem im, zobaczmy, co zrobią.
<laughs> Zobacz, o, on chodzi tam, no niesamowite, on zginie od strefy.
Co zrobią. Ma minus 100.
Ładnie.
Drugi też kraczek.
Ładnie.
Coveruję, skoveruję chłopaków.
Dobrze.
Chowaj się między... O kurwa.
Nie dało się.
Ghosterzy tu.
Nie dało się.
Nie żyją, nie żyją, padli.
Co za bambiki, to po co ja ich coveruję?
O.
Kurwa, myśmy tak krytyczną, ale to po prostu za walkę powinien być szacunek, nie?
Ale niestety, jak widzieliście, panowie padli. Lekko rozczarowani wyłączyli streama, więc przechodzimy już do kolejnej gry, kolejnego dnia. Tylko tym razem panowie wybrali siorbane szuwary. Mam helkę, mam helkę. Otwieramy safe, idziemy robić porwanie.
Dobra, i teraz tak, najlepiej, żeby oni byli jakoś rozdzieleni trochę.
Dobra.
Helikopter w ogniu przeleciał po nas.
Tak?
Ładujemy Pago i porywamy go.
I do helki. Dziabnij go, dziabnij go.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Dobra, uciekam.
O kurde, wyskoczyłem. Dawaj, dawaj, dawaj. Powaliłem go.
Co ty robisz? Co ty robisz? No przecież mnie bije typ na dachu!
Dawaj, wsiadaj, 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 szybko, szybko, szybko!
Porwali cię, ty!
Szybko!
Wsiadłem, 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 uciekaj, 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 porwaliśmy go!
Dawaj! Auto, auto, auto! Wywozimy go! Zarobiście Smarty!
No jest lipa w chuj, nie?
On się popłacze, on się popłacze. Rozwala nam helikopter ten drugi bambik.
No zabrali cię, kurwa, no.
No wywieźli mnie w chuj, nie?
No i wywieźli cię, ja pierdolę, no.
Dobra, odpalam ognisko.
Odpalaj.
Kurwa, oni piknik robią ze mną.
I go, chłopie, tutaj podgrzej trochę.
Utrzymują mnie przy życiu, oni mnie utrzymują przy życiu.
<laughs>
<laughs> Nie no, jakiś taniec musi być, nie?
O, ja chłopie z nim tak, ja z nim biwakuję.
Kurwa, nisko się przestało palić.
<laughs> Trzeba go odnieść do Saja teraz, wiesz?
Trzeba go odnieść, no.
Tylko nie wiem, gdzie jest Saju.
Ja dole ginę, mój cały sprzęt.
Padł.
Ja pierdzielę.
Ale ja mu tu zostawię full itemy chyba, wiesz? Trzymaj, Pago, to dla ciebie.
No niech oni nam dadzą pograć trochę, no. Jebie, kurwa syny, jebane. Kto to był?
<laughs>
Smarty to był chyba.
No przecież kurwa zajebie temu smartemu, jak go spotkam, no. Ten kurwa Głupi ryj, no jeszcze raz nas ghostuje.
O, on już wie, że to ty. Jeszcze nie wie, że to ja, ale już wie, że to ty, bo teraz mamy ten, nie mamy anonimowych.
<laughs> Ja go widzę. Oj, wszedł do bazy, jakby co?
Mam go, mam go, no. Widzę go. On teraz będzie pił jakąś potkę?
Masz...
Co on robi? Wziął bunkier. No to jest taki czosnek, ja go mogę walnąć w każdej chwili.
Poszedł po kartę.
Patrz, patrz, gdzieś tu są.
Nie ma czasu.
O.
Helka ma bardzo mało HP, nie strzelajmy. On zaraz się sam wysadzi. To jest tuchet.
Nie dolecisz, kurwa, debilu jebany, mówiłem ci.
O.
<laughs> Nie dolecisz. Wychodź!
No i znowu trzeba będzie ich ratować, ja już nie wytrzymam.
Tak jak to napisają.
Już byśmy kurwa z dwie gierki wygrali w tym czasie.
Ale nie kasujemy teraz Pago w locie, co? Dajmy mu zagrać.
No dobra, no dobra, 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 dobra.
Gdzie jesteś? Bo po mnie jadą.
No nie wiem, walę się tu z jakimś chłopem i dojechał, no kurwa, no!
Podejdźmy, podejdźmy im pomóc.
O kurde.
Ładuję tamtego, też spowalony, dawaj jeszcze jednego.
Dostał 115?
Tak, syczy na mnie, syczy na mnie, ja mu wrzucę bigi. Trzymaj, Pago. Masz tam bigi, kasztanie. Widzę go. Trzymaj, trzymaj. On wie, że jestem ziomkiem.
Wie.
Trzymaj.
No.
Chcą ghoster, żeby był sprawiedliwy fight chyba.
Jestem spoko, jak coś. On wie, on rozumie. Jest git, jest git!
<laughs>
Co to? Co ty? Do kogo?
Zabił, nice! Nice!
Jaki fart!
Jesteś najlepszy, Pago! Tak, trzymaj.
Ja już zawał miałem, jak to zobaczyłem, nie? Mówię, do kogo strzela? Myślę, że on do ścian strzela.
Daliby nam pograć się, pocieszyć się grą, trochę pobawić, to nie.
Niebieska pompa czy złota SMG?
Ty kurwa, resuj mnie, a nie stoisz nad tym lutem pół godziny.
On wie, jak tego...
O kurde, padłem.
Ty padłeś.
Dostałem heada, snajpę.
A może ty byś mi też coś pomógł i byś mi oznaczył, gdzie mam iść.
Teraz zacząłem grać.
A co ty mnie w ogóle wykupiłeś się i jeszcze mnie ciśniesz, co?
No ma... Ja się wykupiłeś, bo musiałem lecieć po kartę twoją, no.
No. No a co ja ci zrobił?
Daj się kurwa porwać w helikopter, no.
Dalej tyle.
Kolejny ziomek tu przyleciał. Czy to Pago? Nie, to nie Pago.
No jest koło reboota, on będzie rebootował.
Rebootuję.
A czemu ty mi nie mówisz, że tu jest podnoszenie?
No przecież ci zaznaczyłem.
To jest taki głąb.
To się nie uda. Aaaa.
Szkoda takiej wielkiej, bo można było tu powinąć.
No i widzowie, niestety po raz kolejny Pago i Saju zostali wyeliminowani i od teraz naszym jedynym zadaniem jest wygranie im gry w Fortnite. Samochód!
O, to oni, to oni.
Jej, biegnie lewo ściana! Widzisz? Dawaj, wysiadka!
O Jezu, Maniek! Załadował mi. To oni dobrze strzelają już.
No ładnie strzelają.
Dawaj, dawaj, auto, auto, auto. No ale co ty teraz chcesz zrobić? No zdupceli, no.
Gdzie oni są? Gdzie zdupceli?
Mordo.
Ja się schowałem, ja się schowałem. Wejdź tutaj. Na górę. Dobra, i kucnij. Pamiętaj, że wtedy nie ma nigdy stópek, dobra. Czekamy.
No ale co z tego? To już autem.
A gdzie oni zdupceli? No myślałem, że oni tu będą kampić.
No chłopie, gramy jeszcze z nimi w chowanego, jest grubo.
Mamy high ground teraz. Oni tu tutaj siedzą.
Oni są pod nami chyba, nie?
Oni po dachu biegają i szukają teraz.
Kami, no.
Ja to przez okna lukam, ale ich nie widzę.
Niesamowite, że ja takiego hide and seeka jeszcze teraz z nimi gram.
<laughs> To jest powalone.
Dobra, chodź, wjeżdżamy tam, bo my te typy.
Nie, jest pod nami.
Przebi jest pod nami.
Ja pierdolę.
Ja pierdzielę, nie mogę się ruszyć, przebiegł.
Co się dzieje? Jest git. Przebieg. Jeszcze rozwala.
Co się dzieje, stary? Dobra, dobra, on pójdzie sobie, pójdzie sobie, pójdzie sobie, pójdzie.
Co to ma być?
No, on udaje.
Co to ma być?
Dobra, poszedł. Mówiłem, że to jest dobra kampa? Chłopie, duży mózg.
<laughs> Niesamowite.
Dobra, teraz tą grę. Jadą. Dobra, schodzę. Zszedłem.
Dobra, bo my fragów potrzebujemy i lepszego auta, nie?
Ty wiesz, tak mi się wydaje.
Dobra, oni będą mieli fajta zaraz.
Walin. Dwa hity dostał. Trzy hity.
Daj, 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 daj. To jest Ice Spice. Minus 100.
Gonią ich tam, ty.
Jednego mam. Minus 160. 0. Na mnie.
0 drugi, 0 drugi.
No, dałem mu 100. Dead.
Nice. I tam na górce, na górce, na górce.
On ze snajperki mierzy.
Dojeżdża mnie. Dead.
Nice! Dobrze, Jacob, dobrze, Jacob.
Dobra. Git, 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 git. Teraz tylko czekaj sobie, wezmę rzeczy na movement.
Zarąbiście, dobra.
Ryzykuję, co? O, to zarąbiście zaryzykowałem.
Plecy, plecy! O kurde.
Nie, ja mam zwidy, ja mam mamy, nie? Nie wiem, co się dzieje, nie?
Skąd tu nagle 40 teamów?
I co on robi?
Blisko czy ciebie? O kurde.
O kurde. On idzie po kolegę, on idzie po kolegę.
Tańczycie razem, ja pierdzielę, co za głąb. O nie. Dobrze.
Dobra. Duży mózg.
Nice.
Tylko po to, żeby uciec.
No oni się tam trochę mucą, nie?
Oni chyba chillują obecnie.
Ja pierdzielę, dziadek, jak to się uda. O, bądź moimi oczami.
Ta apteczka by się jakaś przydała, nie? Ty, typy przed nami! Biegnie do nas!
To Polak był.
Lewo fort podbiega!
Są w tym forcie, który rzuciłeś, mają tych dwóch typów pod sobą, więc w razie czego od razu leć do rifta i im pomagaj.
Moimi oczami. Ja idę im pomóc, a ty coś zlutuj.
Dobra.
Dwóch! No i dwóch! Dwóch, jeden po kewie.
Biegnę. Widzę Saja. Pomagam mu. Chłop ma zero.
Ekipa pomaga ci z góry. Uciekaj port, uciekaj, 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 uciekaj!
Ma zero. Dead! Dobra, ci padli.
Nice, nice.
Tylko teraz, żeby Saju nas nie zabił i jest super.
Dobra, dobra, niech się biją, niech się biją. Asysta, jeden zginął, zginął ten jeden z dwóch. Lecz się, lecz się.
Saju jest w moście, Saju jest w moście.
Ale cover, stary, idealnie.
Nie, nie, zarąbiście, zarąbiście to było zagrane teraz, nie?
Dobra, rift, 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 to nie ty. Duet leci.
Nie.
Musimy ich bić.
Pięknie, Paweł.
Dostał 105, totalnie white. Tutaj.
Będę go miał, będę go miał. Ucieka, White ma. Dead.
Ma, nice, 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 nice.
Nie?
Przed nami chłopy. Kurwa.
Może się podzielić.
Leży! LOL, hedzik siadł!
Nice!
Co jest?
No i o... Jest top 4, coverujmy tylko Pago i tego. Oni lecą chyba tym riftem, czy nie?
Tak, tak, tak. Nie, oni jadą tutaj. Tutaj jadą.
Musimy to wygrać.
Na mnie jeden. Na blisko. Potrzebuję pomocy. Jeden dead.
Leży jeden.
Nice, ale mi w timing pomogłeś, super.
Nice!
Mamy to, mamy to.
Mamy to.
Z prawej biegną, ty! Leży.
Dostał heada, dostał heada. Jeszcze jeden. Masz go, masz go. Robisz go, pięknie. Podnoś, Paweł.
Saju zabił, Saju zabił!
Lecą, lecą z lewej, lecą z lewej.
Zostaliśmy ostatni! On go podnosi!
Nie, nie, nie. On go potem.
Tak!
Tak!
Tak! Wygraliśmy grę!
Dobra, teraz.
Chcieli nas podjechać, co? I się dziwili, co? Widzisz na górce?
Ja dostałem snajpę. Ja umrę.
O!
Trafiłem za 116 go.
Dwie snajpy dostałem.
Jedziemy go, dawaj!
Uciekaj, uciekaj.
Chłopie, no Pago mnie pokonał!
Powalony, Jacob! Jacob!
To trzeba wyciąć z YouTube'a.
No to co, no ja im oddam tego wina chyba, nie?
A to nawet nie wygląda, jakbyśmy go im oddali. Oni są od nas lepsi. Oni w nas jadą.
Leży, leży zaraz. Ma 2 HP!
Poczekaj, będę uciekał po prostu. Niech się stresują, niech się stresują.
Nie uciekniesz.
<laughs> Dobra, no.
Kurwa, zwycięstwo, kurwa! Tak jest!
Ja p***le, jak łatwo, co?
<laughs> Co oni mówią? Halo?
Halo?
Od wczoraj biegamy za wami, osłaniamy was. Kto wam teraz pomógł w lesie? My. Kto was osłaniał, jak was dojeżdżali? My. Od wczoraj próbujemy wyratować do tego wina i się nie da.
Saju, no Jacob mówi, że ładnie mówiliśmy z tych snajperek. <laughs>
<laughs> No, to ja słyszę. Całość udała się po ponad 24 godzinach, a teraz czas zapłacić haracz za stream sniping. 500 zł. Przeprosinowe najpierw dla Pago. Przyszło! 500 zł. <laughs> Mateusz albo zdziwiony, albo zadowolony, jeszcze nie wiem.
O, ja nie miałem nigdy nic przeciwko to Saju ta stara.
No tak. <laughs> No, proszę bardzo.
Spokojnie, to była cenna lekcja dla nas.
O, proszę bardzo, jak miło nagle.
Pozdrawiam bardzo serdecznie, Jacob. I Smarte, no też.
Pago nie do.
Oho, czyli Smarty skończy z banem. Teraz Saju, donate, 5 stówek, proszę nie banować.
Liczyłem, ile miał Saju.
Proszę nie banować.
Ty masz jakiś...
Co to było?
<laughs> No donate.
Co za donate?
Ode mnie, pozdrawiam serdecznie.
Ile?
<laughs> 500 złotych.
Ghost to ile chcesz?
<laughs> O, i to są ludzie, to mi się podoba. To są ludzie honoru, ludzie z zasadami. Więcej takich ludzi <laughs> potrzebujemy.
No, to chyba nie jesteś zły, co?
Nie, teraz też mi wszystko jedno.
<laughs>
Teraz też bym sobie na Fortnite'a poszedł.
O, kocham widzieć takie odcinki, was też. Pamiętajcie kodzie JACOB. Nie.
Tak, w dupkę wylizałem.
<laughs> No i dobra, no i z tego żyjemy, no.
<laughs> O Boże.